Siema, siema, witam w kolejnym odcinku z Raft Survival na kanale. Jeśli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subskrypcji, a ja was zapraszam do oglądania. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym zacząć budować, żebyśmy mogli sterować w ogóle łodzią. No to żagiel oraz oczywiście tą chorągiewkę, żeby pokazywała skąd i gdzie wieje wiatr. Dzięki temu będziemy mogli szybciej płynąć, więc to nam na pewno pomoże. No w szybszym pływaniu na przykład, więc szybciej będzie można zbierać różne materiały, tak? Ja na razie mam ich strasznie dużo, ale też dużo zbierałem. No dobra, no to zaczynamy, myślę, że już rozbudowę. Wiatr wieje w tamtą stronę, więc w tą stronę chciałbym zacząć budować ten oczywiście żagiel, tak? Dobra. Co tu do żagla trzeba zrobić? No to mam tutaj, mogę żagiel zbudować oraz chorągiew to są gwoździe. A gwoździe jak się budowało? Z odpadków. 2, 3. A nie, chyba za dużo wziąłem. Dobra, za dużo, ale dobra. No to co, to myślę, żeby ten żagiel postawić tylko zaraz. Dobrze, w tą stronę stawiam. Teraz, który kierunek? Czekajcie, gdzie jest kierunek? Prosto, równo. O dobra, no i mamy ten. Mamy już ten żagiel, to będziemy mogli dzięki temu szybciej płynąć. Też chciałbym jeszcze zbudować więcej tutaj. Dobra, dzisiaj jeszcze muszę zbudować, żeby mogło mi się szybciej picie robiło to ten róż. Oraz skrzynki też, żebym mógł sobie chować rzeczy, bo jak widzicie, mam już ich dużo, już ledwo mi się mieszczą w ekwipunku. Dobra, zbiorę tutaj najpierw ziemniaki i nowe zasadzę. Też je... A, hipodromkę zrobię, czy jak to tam się nazywa. No i dobra, biorę się za tutaj lekką rozbudowę, tak? Trochę powiększę sobie tą tratwę, już duża jest w sumie. I co miałem tam budować? Miałem tak budować na pewno skrzynię. Zaraz, tak odwróć. O, no może coś takiego być. Na razie wrzucę te rzeczy, które na pewno nie są mi potrzebne. No czyli to. Oraz chciałbym jeszcze zbudować oczywiście prosty filtr, tak? Tak, to to. Dobra. I teraz będziemy mogli trochę szybciej jedzenie, picie robić. No bo czasami brakuje, czemu ja a nie, myślałem, że wylałem, dobra. No to czyli już mamy w sumie zrobione to, żebyśmy mogli więcej pić, czy szybciej pić. Jedzenie no na razie nam wystarczy, bo dosyć szybko je zapełniamy.
No i myślę, że jeszcze ewentualnie można by było na jakąś wyspę się skoczyć, jakby była. Nie wiem, czy to jeszcze w tym odcinku. Zaraz zobaczę, czy w ogóle mogę zrobić kotwicę. Nie, zaraz kotwicę. Mogę zrobić kotwicę, więc jak coś, to możemy podpłynąć na jakąś wyspę i jeszcze w sumie mogę sobie zrobić wiosło, żebym mógł po prostu sobie pływał jak chcę tą łodzią, tak? Żebym mógł dobijać powiedzmy do brzegu. Dobra, czekajcie, bo mi się wydaje, że trochę... No tak jest chyba szybciej, nie wiem, czy coś to... Nie, jeszcze nie. O, tam jest wyspa, zobaczcie, po prawej stronie, więc myślę, że... No teraz jej nie widać, ale... To nie wiem, czy się wyrobimy tak. Czekajcie, muszę bardziej. Nie wiem, w ogóle nie widzę dokładnie, gdzie ona jest. Zaraz może wyłączę tutaj... O to, bo to pamiętam... A nie, to nie to było. Nie wiem, dobra, pamiętam, że kiedyś się grałem, to żeby coś wyłącza się i wtedy widzi się z daleka bardziej. Nie wiem, czy to mgła była, czy coś. Dobra, no to płynę, później... Kurde, trudno mi będzie do przedmiotów dopłynąć, ale... Tak, chyba ten jest, chyba... Nie no, na pewno jest ta wyspa, tylko nie wiem, gdzie ona jest. Bo, Jezu, miałem z wideo, zaraz czekajcie. Kurde, bo ona mi tak wyskakuje. O, dobra, to wpłynę idealnie na nią, tylko nie wiem, czy wejdę bez drabiny. To jest coś takiego bardziej. Kurde, mam nadzieję, że wpłynę i dobrze. Dobra, mogę już plony zabrać? Nie. A coś do jedzenia chciałbym. Zaraz tutaj napełnię. Dobra, wody już mam max. O Jezu, nie wiem, czy uda mi się. Nie wiem, uda mi się. Dobra, już bo sobie nie będę... No, powinno mi się udać. Dobra, zacznę kotwicę może budować. Gdzie jest, tu jest kotwica. Dobra, żebyśmy płynęli w ogóle. No, dobra, w miarę spoko. Co tutaj? Plony mogę zebrać, czy nie mogę zebrać plonów? Jeszcze nie. Kurde, no nie wiem, czy ja wyrobię się na tą wyspę. Się udaje, czy ona się... Nie no, niby się przybliża, ale... Bardziej w prawo lekko. Nie za bardzo. Nie wiem, bo ja praktycznie... Nie wiem, czy ja się zbliżam do tego, czy nie. Dobra, trochę zmarnuję tego wiosła. Ale tak to się zbliżam szybciej. Tylko nie wiem, czy ja tam wejdę w ogóle bez drabiny. Mi się wydaje, że wejdę, bo tutaj jest to, jak ten kursor, jak kursorem pokazuje, to jest niżej, więc może wejdę, dobra. W prawo bardziej, w prawo bardziej. Też żebym się nie obrócił za bardzo, bo będzie mi wtedy żagiel przeszkadzał oczywiście.
Dobra. Nie no, dopłynę, dopłynę. No to już mamy pierwszą wyspę. Myślę, że ją szybko tak przelutuję i no. Tylko nie wiem, czy ja wejdę po tą skrzynię na górze, raczej nie. Dobra. Ten, szybko kotwicę. Dzieję, o tak. Nie, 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 nie. Kurde, zmarnowałem. Ajajaj, źle zrzuciłem. Mogę jeszcze jedno zbudować? Mogę, dobra. Dobra, nie, może inaczej. Może ja będę płynął jak chcę. No, coś takiego. Tu, żebym nie zahaczył. Kurde, manewry łodzią normalnie. Kurde, nie. Ja się oddalam od niej. No jeszcze, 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 jeszcze bardziej. No, aż tam coś uderzę. No nie. Kurde. Nie wiem, no czemu jeszcze ten. Dobra, walić, niech sobie gryzie. Kurde, ile ja wiosła zmarnuję. Nie wiem, czy i tak i tego wiosła wystarczy, żeby dopłynąć do tej. Kurde, a jeszcze bardziej trochę. Dobra, jest. I teraz tak. Budujemy szybko te schody. Też czy wejdę? Kurde, nie wejdę chyba. A nie, wejdę, dobra, gites. Dobra, no to biorę ananasy. Kwiatów na razie nie biorę, bo kwiaty to się później przydadzą. Kurde, tam dalej nie wejdę, dobra. No to co, no to może drzewo zbiorę. No to zrobię sobie ten. Zrobię sobie kamienna siekiera. Dobra. Jakoś tak, żeby... O, dobra. Kurde, tylko długo się będzie zbierało tym. Dobra, to już jest. I coś jeszcze. Tam na drugą wyspę nie wejdę. Na tą też raczej nie. Kurde. No nie, żeby mnie ten.
No to już tyle z tej wyspy. Czyli w sumie więcej materiałów zmarnowałem niż wziąłem z niej. O, prześwit. Dobra. Nie wejdę po nic, więc muszę odsumować i płyniemy dalej, tak? Dobra. Jeszcze tylko ustawię kierunek może. Jaki on jest? Równo prosto. Czekajcie, żeby... O! Coś takiego. Nie wiem, czy to jest prosto? Nie, to totalnie jest coś takiego. O! Dobra, już tu możemy odsumować. No i co, no? Chyba to na tyle w tym spotkaniu. Jeszcze ananasa co zjem, zaraz tu wszystko pouzupełniam. No i chyba no, koniec. Zaraz jeszcze ten. Dobra, wypiję wszystkie wody. Mogę już plony zebrać? Mogę. I to posadzę i kończymy odcinek, więc jeśli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subskrypcji na kanale. Możecie też udostępnić film znajomym. No i siema, cześć.